Jak widać, przyspawana rura i przygotowane trójkąciki docięte, spasowane i można teraz spawać. Tak to wygląda. Spawy coraz lepsze wychodzą, bo spawam przez inną maskę. Naprawdę nie trzeba nic szlifować. Są w miarę przyzwoite. Tak. Czyli to dospawać, obspawać te trójkąciki i została ta druga kryza do tej części. Na tą rurkę, szesnastkę przy zawiasie. To by było tyle. Szybka migawka z postępów. Trzymajcie się, cześć, do zaś. Jak pospawam, no to krótką migawkę wrzucę, jak to wyszło. Siemanko, cześć, do zaś.